Nowy świat, kurwa mać, i wchodzimy w nowe życie. Właśnie nadszedł czas, by być na szczycie. Z boiska szkolnego przechodzimy na biurowce. Ze spotu przy schodkach i spotu przy Biedronce przechodzimy na stare chodniki. Wyprowadzamy się, szukamy samych siebie, budujemy swe życie. Życie nas uderzyło, pierwsze dni dorosłości. Radość ci i tak przyjdzie, nie martwmy się. Te kości nas zaniosą daleko pewno gdzieś. Naprawdę będę tęsknił, mówię stoki, wieś. Od 2004 Mantewka szedł do przodu, od nowego świata doszedł później aż do stoków. Znalazł boisko szkolne, przyszedł na rozpoczęcie. Epoka romantyzmu pomieszała w głowie wreszcie. Podjął też właśnie te złe decyzje. Jednym krokiem w dorosłości interludę napisał i pytał, czy byłaś tu. Znalazł dom, który kocha i odwiedzać będzie co lato. To legato, płynnie zmieniamy życie i pozdrawiam, mamo, ej. Nowy świat 2, zaczynam nowe życie. Bonus jest tego taki, że dalej o nim piszę. No i kisnę już ze śmiechu, ale trudno, lecę dalej. Kiedy staramy się powstać, wtedy powstać jest najtrudniej. Może czasem ziomek odpuść, no i oddaj życiu wodze. Niezawodna ta logika dla mnie zawsze działa dobrze. Wytaczamy działa i strzelamy do depresji, bo każdy z nas dostał ciosy, jakby kurwa był gdzieś na froncie. Odpala się ląd i zaraz wybuchniemy razem, bo zareagowaliśmy na te negatywne bodźce. Chcąc czy nie, dalej widzę leków, które brałem, ogromne skutki uboczne. Boczne ulice pokazały nam życie, pokazały nam czas, świat, zarządzanie. Jestem w stanie podać ci każdą informację. Nie zawsze rację mamy, damy z siebie wszystko. Nie bój się dorosłości w gości, Bóg cię przyjmie. Czuję, jak wczytuję się teraz w to, co piszę. Nie wstydzę się tego, niczego tak w sumie mam swoje plusy i minusy, rozumiem. Bardzo się bałem, dużo wiedziałem, dużo słyszę, dużo widzę, bo wiem, gdzie patrzeć. Kopalnia złota w linijkach, złota żyła. Śni mi się od dawna diamentowa płyta, podwójny diament, platyna, złoto, cokolwiek, ale nie wiem, czy to sen, czy w przód sięgam swych wspomnień. Może sam już nie wiem, co mówię wam, ziombel. Będzie dobrze, damy radę, naprawdę wierzę, czuję, jak świat dał mi talent w opiece, przekleństwo razem z darem, los jak u Syzyfa, skazany na zawsze jestem ten kamień popychać. Największe nasze dary są też naszym największym przekleństwem. O. Nasze największe dary są też naszym największym przekleństwem. Ej. <laughs> Okej. Nigdy nie dostanę tego, czego chcę, tak samo jak ty i nie dostaniesz tego, czego chcesz. Więc dlaczego dalej się staramy? Czemu nie mówimy o tym, jak nam jest w środku? Naprawdę nie wiem, może to strach, bo pewnie nikt nas nie zrozumie, albo może tak po prostu jest nam łatwiej. A. Znajdziemy nowy świat, znajdziemy nowy świat, ty masz też nowy świat gdzieś w sobie, Mantew.
Przełamałeś generacyjną traumę, przychodząc tu. To jest fakt, ale opowiedzenie o swoim życiu to tylko początek. Czeka cię jeszcze bardzo długa droga.